I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow.
Pokazać takie może mało przydatne kodowanie w formie ciekawostki, ale fajnie to wygląda, jest takie spektakularne. Może mało osób na to zwraca uwagę. Chcę Wam pokazać oświetlenie, tak jakby indywidualne oświetlenie. Standardowo macie, że jeżeli otworzycie jakieś drzwi, zapala Wam się każda lampka. Mówię o tych lampkach od pasażerów. To jest w standardzie. No, standardowo otwieracie drzwi i zapalają się Wam wszystkie lampki. Chcę Wam pokazać kodowanie, które robi to tak limuzynowo. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Logujecie się do sterownika 9. W sterowniku 9, no chwilę, niech się załaduje. W sterowniku 9 kodowanie, pomocnik kodowania, byte 12 i bit 5. Zaznaczacie ten bit 5. Zamykacie, wykonujecie, potwierdzacie. Ok, no i tyle. I co to zmieniło w oświetleniu? Teraz mam otwarte drzwi kierowcy. Po otwarciu drzwi kierowcy zapala się tylko lampka kierowcy. Pasażer boczny oraz z tyłu żadna lampka nie świeci. Dajmy na to, jak to wam pokazać, chwilę, laptopa sobie dam na bok. Ok. Spróbujmy tak. Sięgnę? Słabo sięgnę. Otwieram drzwi pasażera. Zapala się lampka pasażera. Z tyłu lampki żadne. Zamykam drzwi pasażera, lampka po chwili, standardowo te parę sekund i gaśnie sama. Z każdymi drzwiami jest tak samo, z tylnymi tak samo, tylko nie mam jak w tym momencie pokazać. Mówię, w formie ciekawostki, fajne kodowanie, wygląda spektakularnie. Tyle. Dzięki, trzymajcie się.